Cześć!
Zaczyna się?
Cześć, pa, dzień dobry, do widzenia.
Do widzenia, robimy.
Ej, czekaj!
Dzisiaj eksperymentujemy z suchym lodem.
Suchy lód ma 78,5 minus 78,5 stopni Celsjusza.
To piszę.
I on jest suchy, bo jest z gazu, a nie wody. Dlatego jest suchy.
Dotykać tylko suchymi rękami.
Tak?
Masz suche palce?
Tak.
Tak.
Na pewno?
Ja słucham.
Chyba tak.
Chyba że od potu. Chyba.
No to ci...
Dobra.
Można dotykać go tylko suchymi rękami, bo inaczej jakby... Ej!
Co mnie się rzucać?
Dobra, daj to. Ja go paznokciami zawsze przynoszę.
Tymek, nie, nie dotykaj. To boli?
No to jest takie dziwne.
Daj.
Takie ciepłe.
Ale ciepłe.
No właśnie. Tu, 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 tu.
Możemy jeszcze nie? Tymek, Tymek. Tymek.
Nie wypał.
Dobra, co mamy teraz zrobić? Ej! Nie może być za dużo, bo będzie podrzucać. Co mamy robić? Barwnik.
Barwnik, okej.
Łapie dym.
Ja chcę pierwszy.
Pa, mam dym.
Macie jeszcze jeden kubeczek, proszę.
Podaj barwnik.
Ja chcę dym.
Czekaj,
Możesz sobie wziąć swój kubeczek i do swojego kubeczka
aha, bo to...
Tata, mogę to wrzucić tutaj?
wrzucać.
Bo wtedy się coś takiego dzieje fajnego.
Możesz.
Poda mi ktoś niebieski barwnik i zielony.
Patrzcie. Tata, trzeba kamerę tutaj dać.
To chodź tu.
Tylko poczekaj, bo chcę połączyć. Zielony.
Jak się da suchy lód do miski.
Musisz dać wyżej, bo nie widzi kamera.
I co teraz? Możemy wrzucać?
To się dzieło coś takiego, ale już tego nie ma.
Bo już ci zmarzła miska. Jakby była ciepła, to by się kręcił w kółko.
Kurczę. Ui, kręci się w kółko. Whip, whip, ui, ui.
Mogę coś zrobić pomieszać, żebyś nie pomieszał.
U Franka słychać.
No. Dobra, już trzy wystarczy.
Dobra.
Ale to fajnie wygląda.
O, kolorowe.
No.
Dobra.
O, zabarwiliśmy to też.
Bo ja wygrałam.
Mogę zapalić suchy lód? O tak?
No właśnie, da się, da się.
Mogę?
Zobaczmy.
Możesz odstawcie kolbę na bok, bo nic nie widać.
A!
Znaczy cylinder, przepraszam.
Odbija się! Odbija się!
Odbija się, nie da się.
Odbija się, normalnie. Ale fajne.
Musi się dać.
Nie, patrz. Ui, ale to fajnie wygląda. Ble. Jeszcze. Daj ten.
Uuu, Coca-Colowe się zrobiło.
Co? Coca-Colka, dajcie.
To zrobię jeszcze raz z tym barwnikiem.
Dobra, to ja...
To.
Dawaj już.
Tymek.
Jak się da barwnik do tego, to się tak fajnie odbija.
Zielone bąbelki.
Odbija.
Bum, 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 bum.
Dawaj, Tymek, wrzucasz.
Dobra.
Wrzucaj. O właśnie, mam taki pomysł.
Emi! Ach.
Daj na chwilę.
Bo to kazałeś mi dać żółty barwnik, więc taki zrobię.
Poczekaj, maj. Pu, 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 pu. Daj żółty.
No to jest też żółty. Daj żółty.
Taki mam pomysł.
Robię zielony, jeszcze kolejny niebieski, daj na chwilę.
Poczekaj. Niby się nie da.
Czy ty chcesz zabrać z tego?
Patrz. Niby się nie da, a popatrz. Dobra, nie da się tak, ale...
Nie, tak też się nie da.
Ale mi... Nawet nie popatrzyłem, tylko przestałem na chwilę czuć.
Jak to, serio? Robię Coca-Colę.
Ty, ten zamarzł.
Jak to fajnie
Coca-Colę się robi tak.
Ja łapię ten dym. Tymek, patrz.
Serio?
No patrz. Tymek, patrz, mam dym w ręce.
A, ja nie umiem.
Patrz. Widzisz? Widzisz?
No dobra, ktoś mi powie, dlaczego się ten suchy lód nie chciał barwnikiem po...
Dlatego, bo on jest z gazu.
Właśnie. Więc ciężko powietrze zafarbować.
Mogę dolać wody?
Patrz, zafarbowały się kostki.
Ciepłej wody możesz dolać.
A co się wtedy stanie? Będzie bardziej dymiło?
Tak.
Będzie bardziej dymiło.
Ej, zafarbowały się bańki, są zielone, a to jest czarne.
A może tam?
Nie, bańki są, że tak powiem, przeźroczyste, tylko tak szybko uciekają do góry.
A jest zafarbowany takie.
Franek.
Sorry, dolać ci ciepłej wody? Patrz, dolewam ci Tymek.
Dobra, dawaj. Jeszcze barwimy.
Może tam jeszcze doleję wodę? Tam.
O.
Dodajemy jeszcze.
Masz dolać babcia.
My.
Poczekaj, idę po czerwony. Ała.
Dajmy do tego dużego czerwonego.
Ja chcę do tego dać czerwony. Chcę zobaczyć, jak będzie moje...
Do tego dajmy czerwony.
Poczekaj.
Wow, ale ciepło to. A.
Nie dymi już za bardzo.
I to, jaka to woda jest ciepło?
Bo kostki się nie.
Dobra.
Jest ciepła, bo Franek dolał ciepłej wody.
No właśnie, dolałem ci ciepłej wody.
Nie, myślałam, że to przez gaz myślałem.
Nie ty. Bo Jezus.
Gdzie?
Dobra, co się stanie, jak dorzucimy za dużo lodu?
Będzie słabsze.
Przestanie dymić?
A potem co się stanie?
A, to lata po tym.
Nie wiem.
No zamarznie, no w końcu lód wrzucamy do wody.
No tak, bo zamarznie i woda się zrobi szybciej zimna i przez to będzie krócej działać.
Ale fajnie wygląda. I Tymek.
Ja to nie umiem.
A daj ciepłą wodę.
Tutaj dam.
Wow! Widziałeś to, Tymek?
Dasz Franek, dasz.
Tymek, wiesz jak zrobić? Patrz. O właśnie.
Franek, dasz ciepłą wodę?
Patrz.
Proszę się smakować.
Tak.
To krwawi mi ręka!
Ręka mi krwawi. Nie ma to. Co jest? To zamarzło!
Patrz, patrz, patrz.
To zamarzło.
Patrz, patrz za chwilę.
No kozak, to zamarzło.
Widzisz ten wybuch? Serio zamarzło ci?
Tak, mi zamarzło jak dałem to.
Ej, patrz!
Pa, to marznie. To mrozi się.
Patrz, to samo dymi.
Nie no.
A co gdyby najpierw?
Po jaki fajny efekt. To jeszcze się zamroziło tam. Matko.
O, Emi, ale fajny pomysł.
Kozak. Pa, uwaga! Robię wybuch.
Czekaj.
Wrzuć to Kubusia i zakręć.
O, ja mogę?
Dobra, dobra.
Mogę ja?
Jeszcze czekaj.
Szybko, szybko, nie, nie, nie.
Emi! Teraz jestem dwukolorowy.
Zamknij.
Mogę jeszcze tam wlać?
No trzeba wrzucić więcej.
Bum, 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 bum.
Da się zrobić, żeby ten lód się sam ruszał, kiedy są do tego tak wbite monety.
Tato, ale... Ja chcę, żeby to wybuchło!
Już, puść, puść, puść na chwilę.
Wybuchło.
Puść.
Wow!
Był wybuch mały. Odkręć, uwaga.
Tymek.
Czajnik! Witamy w czajniku! Idę kamerzystkie.
Daj ten ciepłą wodę.
Tata dostanie.
Ała.
Tata!
Tymek, patrz, jak to się zaczyna dymić.
Ale nie na obiektyw. Idziesz już.
Tymek.
Jakie to jest ciepłe? Wow, fajne!
Mogę wujku wlać całą, a potem dolać ciepłej? Bo to będzie bardzo się dymiło teraz.
Możesz wlać.
Ups. Jestem wywalacz pieniądze.
Tymek, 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 wleję to tu, patrz.
To zamarza!
Oj, to fajne. Tymek, patrz, jak to fajnie wygląda, jak tak się leje.
Ej, poczekaj, daj. Teraz mi daj. Mojego.
Idę dolać ciepłej wody.
Patrz, tata.
O, wow!
Ohoho! Uwaga. Patrz, Tymek. Nie, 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 jeszcze. Jeszcze nie, bo patrz, teraz.
I też dalej.
Poczekaj.
Mi też dolej.
To pójdę.
Jeszcze zabarwię to.
Nie, nie dmuchaj, Tymek.
Ej, fajnie.
Ale fajnie to wygląda.
Komu najpierw?
Mi.
Mi.
3, 4.
Bo jak jest tego za dużo, to mi zrobi się niedobrze.
Jakie bańki!
No właśnie, bańki się robią.
O mój Boże, one się łączą ze sobą i robią takie...
Dopiero teraz zauważyliście?
Zabieram to do ręki.
Ty to przymarzło!
No tak, to zmarza. To suchy lód.
Nie.
Wow.
Sprzątamy!
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Tymek, mam pomysł.
Do balonika.
Ło!
Ej, wylej mi tutaj, bo to jest w balonie.
O!
Ej, wylej mi trochę tutaj, tylko żeby mnie to nie poparzyło.
Ale patrz! To zostało tam. Tymek, mam, mam, mam!
Ale nie, bo ja nie chcę, żeby mnie poparzyło. Wow.
Spróbuję złapać trochę.
Pap, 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 pap. Pap. Pap, przytrzymuję. Pap. Poduszka, pierdziuszka, pap. Ej, patrz, Franek, patrz. Patrz, nie wylatuje i patrz, pap.
No, ale to fajnie wygląda.
Uwaga, będzie wybuch! Pap.
A to da się złapać.
Widzowie, pokażę wam. Ej, nie działa. Uuu. Ej, co ty robisz?
No co, nie wylewam. To gaz leci. Czy dym.
Uwaga, będzie wybuch.
Już puść.
Nie, musi to się... <laughs> Jak to wygląda?
Oglądniesz na filmie potem.
No. Lód się kończy!
Bu, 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 bu.
A my mamy taką miseczkę na każdy eksperyment. Ktoś jeszcze będzie używał?
Uwaga!
Patrzajcie! Nie, Tymek, a patrz.
Tymek, zasłaniasz.
Tymek?
Bo zostały takie małe i one jak się robią, jak próbuje się je bawić, to one się ruszają.
Ej, gdzie kostki? Kostek już nie ma, skończyło się.
Jak łódeczki.
Są.
Dziękujemy. Subskrybujcie, zapraszamy, lajkujcie i te wszystkie.
Lecimy.
Zapraszamy na inne filmiki, oglądajcie inne filmiki. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, pa.
Jeszcze nie! Muszę balona zabawić.
To już nie jest ważne.
Wiem.
A Tymek!